Piątek, 10 kwietnia, Karolina Paras, witam Państwa i zapraszam na informacje piotrkowskie. Dziś w programie. O przebiegu najważniejszych świąt dla katolików w niezwykle wyjątkowym czasie. O kolejnym naborze na nowe mieszkania na osiedlu 800-lecia. W wydaniu również powiemy o powrocie cisa do lasów. Nie ma gwałtownego wzrostu zakażeń koronawirusem w mieście i powiecie. Potwierdzonych jest 18 przypadków. Rośnie za to liczba osób, które wyzdrowiały. Jak poinformowała nas w piątek dyrektor stacji sanitarno-epidemiologicznej w Piotrkowie, obecnie w mieście i powiecie mamy 18 osób zarażonych koronawirusem. 4 osoby są hospitalizowane, ale z każdym dniem czują się coraz lepiej.
Jeśli chodzi o kwarantannę, to 153 osoby w kwarantannie, 24 objęte są nadzorem epidemiologicznym. Podaję liczby łączne dla miasta i powiatu. Wspólnie mamy 7 ozdrowieńców, co też napawa optymizmem.
Zarażony został również pracownik szpitala przy ulicy Rakowskiej. Wszystkie osoby z kontaktu miały wynik testu ujemny i są zdrowe. Wszystkie informacje dotyczące ilości zakażeń w powiecie i Piotrkowie można znaleźć w białej zakładce Koronawirus Komunikaty na stronie Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Piotrkowie. Wielki Czwartek rozpoczął Triduum Paschalne, jednak w tym roku święta Wielkiej Nocy są inne niż zwykle, niż te, które związane są z wieloma tradycjami, które pamiętamy chociażby z ubiegłego roku. Epidemia koronawirusa zmieniła wszystko. W ubiegłym roku kościoły w czasie Triduum wypełniali wierni, a msze odprawiono ze wszystkimi liturgicznymi zwyczajami. W tym roku kościoły opustoszały, a liturgię Wielkiego Tygodnia nieliczni wierni mogą przeżywać w kościołach. Pozostali obserwować je mogą za pomocą mediów elektronicznych. W trakcie tegorocznej liturgii Wielkiego Czwartku nie było mycia nóg 12 mężczyznom, bo Wielkanoc w 2020 roku jest inna niż wszystkie. Nie odbyło się misterium ulicami miasta. Nie będzie też tradycyjnego święcenia pokarmów, tak wpisanego w nasze zwyczaje.
W tym roku inaczej niż zwykle musimy naszą święconkę pobłogosławić. To błogosławieństwo pokarmów to żadne święcenia, żadne sakramentalia, żaden sakrament. To po prostu błogosławieństwo, którego dokonać może każdy z nas w wyjątkowej sytuacji. Tak jak młodzi proszą rodziców, aby ich pobłogosławili, gdy idą na nową drogę życia i ojciec z matką pochylają się nad swoim dzieckiem, kreślą nad nimi znak krzyża. Tak myślę, że głowa domu, czy też mama może pobłogosławić Święconkę, którą przygotowujemy tradycyjnie do naszych koszyczków.
Wierni nie będą też fizycznie uczestniczyć we mszy rezurekcyjnej i pozostałych nabożeństwach świąt Wielkiej Nocy. W kościołach może przebywać tylko 5 wiernych. Transmisję mszy oglądać można w internecie. Inaczej niż zwykle w tym roku wyglądały życzenia prezydenta miasta, które złożył mieszkańcom podczas środowego wywiadu przeprowadzonego za pomocą wideokonferencji.
Samego celebrowania takiego tradycyjnego, jeśli chodzi o ten element sakralny. Ale chcę podkreślić, że te święta Wielkiej Nocy niosą ze sobą niezmienne przesłanie, przesłanie nadziei, takiego przeświadczenia, wiary w to, że jutro będzie lepsze i dlatego korzystając z okazji składam Państwu najlepsze życzenia, aby właśnie taka nadzieja, a wręcz przekonanie towarzyszyły Państwu podczas przeżywania tychże świąt, że jutro będzie lepsze, że dobro zwycięży nad złem, bo zawsze, zawsze tak jest, że te jasne promienie rozproszą mrok. Składam Państwu te życzenia, życząc dużo zdrowia na te nadchodzące święta i mimo wszystko, pomimo trudnych okoliczności, żeby to były święta radosne, z czego z całego serca wszystkim Państwu, Waszym bliskim życzę.
Epidemia koronawirusa zmienia niemal wszystko. Tegoroczna 10. rocznica katastrofy smoleńskiej też odbyła się kameralnie. Rano kwiaty w imieniu mieszkańców miasta przed pomnikiem katyńskim złożył wiceprezydent Andrzej Kacperek. Przechodzimy do dalszych informacji. Piotrkowianie szykują się na święta, nie tylko przygotowują smaczne potrawy, ale sprzątają domy. W samym mieście również kontynuowane są prace porządkowe miasta po zimie. Zarząd Dróg i Utrzymania Miasta dba nie tylko o jezdnie, ale również o chodniki. W Piotrkowie trwa wielkie wiosenne sprzątanie. Sprzątane są chodniki i place. Te zadania na zlecenie Zarządu Dróg i Utrzymania Miasta wykonuje firma ZIOM. Na chodnikach można spotkać ekipy pracujące. Takie porządki wykonuje się każdej wiosny.
W dniu dzisiejszym akurat zleciliśmy prace związane z zbieraniem odpadów jeszcze przed świętami z kilkudziesięciu ulic, nie tylko w centrum miasta, ale również na ulicach zbliżających się tak do granic miasta również, tak, czyli też na osiedlach, na takich miejscach oddalonych również od centrum. Trwają jeszcze doczyszczania ulic przy pomocy zamiatarek samochodowych.
W ostatnich dniach wielkie sprzątanie odbywało się na ulicy POW, gdzie pracowały maszyny. Porządki będą trwały nadal. Jak na razie posprzątane jest centrum miasta. Potem przyjdzie czas na mniejsze uliczki i chodniki. Towarzystwo Budownictwa Społecznego ogłasza kolejny etap naboru na mieszkania, które powstają przy ulicy Broniewskiego. W pierwszej turze naboru internetowe aplikacje mogli składać mieszkańcy z pierwszeństwem naboru. Obecnie o pozostałe lokale mogą starać się wszyscy zainteresowani.
Przeprowadzony pierwszy nabór na lokale w nowych budynkach Towarzystwa Budownictwa Społecznego przy ulicy Broniewskiego został zakończony. Kilka lokali jest już zarezerwowanych. Teraz czas na kolejny etap naboru.
Nabór wolny dla wszystkich pozostałych rozpoczynamy 15 kwietnia o godzinie 8 rano. Zapraszam do przeczytania informacji na naszej stronie tbspiotrkow.pl.
Jak będzie się ten nabór odbywał?
Odbywał się będzie drogą elektroniczną. Na naszej stronie jest gotowy wniosek do pobrania.
Wypełnione wnioski trzeba przesłać na adres broniewskiego@tbs.piotrkow.pl. Na stronie internetowej znajdują się informacje o warunkach naboru, karty mieszkań z ich rozkładem oraz powierzchnią. Wiara dla ludzi wierzących w czasach pandemii staje się wsparciem i nadzieją. I choć nie można uczestniczyć tłumnie we mszach świętych, te pokazywane są za pośrednictwem mediów. W kościołach w całym kraju odprawiane są msze w intencji zdrowia Polaków, a w Piotrkowie ojcowie Bernardyni odmawiają różaniec w intencji zdrowia piotrkowian. Ojcowie na różańcu spotykają się codziennie w prywatnej kaplicy, gdzie punktualnie o godzinie 20:30 rozpoczynają się rozważania. I tak od początku ogłoszenia epidemii ojcowie modlą się w intencji mieszkańców miasta.
W jaki sposób pragniemy przez Maryję, tę najlepszą z matek, Panią Pocieszenia, prosić o zdrowie, o potrzebne łaski dla wszystkich, którzy znaleźli się w dosyć nieoczekiwanym dla siebie położeniu. Bo wszyscy z nas jesteśmy w tym samym miejscu. Każdego z nas może dotknąć ten wirus. Każdego z nas może w jakiś sposób zamknąć na ten świat, który jest wokół, piękny, wspaniały i radosny. Dlatego poprzez tę modlitwę pragniemy wnieść choćby trochę radości w wasze domy i wasze serca.
Ojcowie różaniec odmawiają codziennie do apelu jasnogórskiego. Te modlitwy będą odbywać się do ustania pandemii. Środki do dezynfekcji, rękawiczki, maski czy termometry to obecnie towar nie tylko deficytowy, ale przede wszystkim pierwszej potrzeby. Ceny tych produktów bywają zaporowe, więc dla wielu instytucji pomoc z zewnątrz jest na wagę złota. Pomoc w postaci środków ochrony osobistej w czwartek dotarła do schroniska dla bezdomnych w Piotrkowie Trybunalskim. Kilkanaście kartonowych pudeł z Ministerstwa Zdrowia, a w nich środki czystości, maseczki czy rękawiczki, czyli to, co obecnie jest potrzebne w schronisku prowadzonym przez Stowarzyszenie Panaceum. W schronisku, w którym przebywa 50 osób, te produkty w czasie epidemii są produktami pierwszej potrzeby, które idą niemal jak woda.
No, nie da się jej zmierzyć w żaden sposób. Jesteśmy naprawdę bardzo wdzięczni, dlatego że ceny tych wszystkich środków są teraz bardzo wysokie i my po prostu oszczędzamy, jak tylko możemy, a dzięki temu po prostu wiemy, że będziemy i my zabezpieczeni, i nasi podopieczni.
W transporcie nie zabrakło także płynu do dezynfekcji rąk. Były też termometry bezdotykowe, którymi będzie mierzona temperatura podopiecznym.
Dużą pomocą jest dla nas są te środki z ministerstwa, gdyż możemy się zabezpieczyć. Możemy i czyścić ośrodek i zabezpieczać podopiecznych, żeby myli ręce.
Schronisko w Piotrkowie wstrzymało już jakiś czas temu przyjęcia nowych podopiecznych. Kilka dni temu wprowadzono zakaz wychodzenia ze schroniska. Wszystko po to, by zminimalizować możliwość przedostania się wirusa do budynku placówki. To jak powrót do domu, mówią leśnicy z Łódzkiej Dyrekcji Lasów Państwowych, bo do naturalnego środowiska, jakim jest polski las, wraca cis pospolity. Od dekady trwa program ochrony i przywracania tego gatunku. Kolejne sadzonki tego drzewa pojawiły się na terenie Nadleśnictwa Piotrków.
Sadzone obecnie na specjalnie przygotowanych leśnych poletkach między innym drzewostanem cisy, to tylko część z ponad 100 tysięcy sztuk tych drzew, które pojawią się na przestrzeni dekady w lasach województwa łódzkiego. Procedury nie są skomplikowane. Malutkie sadzonki wkopuje się do ziemi w odległości 3 metrów jedna od drugiej.
No niestety my efektu swojej pracy nie zobaczymy, ponieważ cis bardzo wolno rośnie. Tutaj też jest to forma czysta genetycznie, taka typowo leśna. To nie jest ten cis, którego my znamy z ogrodów, który jest ozdobą. Tutaj ten będzie bardzo wolno rósł. Jest to forma po prostu drzewiasta, lasotwórcza, więc do ogrodów za bardzo on się nie nadaje. Natomiast nadaje się do lasu. Tu ciekawostka, że cis jest rośliną dwupienną. Co to oznacza? Ano oznacza, że jedno drzewko to chłopiec, drugie drzewko to dziewczynka.
W średniowieczu cis w polskich lasach był drzewem popularnym i docenianym przez naszych przodków. Niestety popularność i właściwości drewna cisowego doprowadziły do wyginięcia tego gatunku.
Cis kiedyś był bardzo cennym drzewem. Już król Władysław Jagiełło wprowadził zakaz wycinania, wziął go pod specjalną ochronę. Jest to drzewo, my znamy cisa tego ogrodowego, natomiast cis normalnie jest to długowieczne drzewo, taka troszeczkę polska sekwoja, która bardzo długo rośnie, ma bardzo sprężyste drewno, które było wykorzystywane kiedyś do produkcji łuków, różnego rodzaju oszczepów, prawda? I te drzewce cisowe były bardzo cenione. Stąd doprowadziło to do wyginięcia cisów z naszych lasów.
Zasadzone na terenie Nadleśnictwa Piotrków cisy będą pod szczególną ochroną i opieką leśniczych i strażników leśnych. Gatunek ten wymaga dużej uwagi przy pielęgnacji i ochrony przed zwierzyną. Nasadzenia są grodzone, bo choć dla człowieka ten gatunek jest trujący, to chętnie zjadają go leśne zwierzęta. Te malutkie sadzonki jeszcze bardzo długo nie staną się dorodnymi drzewami. Średnio po 30 latach mogą one sięgnąć zaledwie 2 metrów wysokości, a ich pień rocznie przyrastać będzie w obwodzie o zaledwie dziesiąte części milimetra, do maksymalnie 3 milimetrów.
Za chwilę na naszej antenie magazyn Verbum. Jeszcze jedna ważna rzecz. Z głębi serca dla Państwa od całej naszej redakcji z okazji tych wyjątkowych i jakże innych świąt wielkanocnych. Życzę Państwu radosnego czasu z domownikami. Życzę Państwu również zdrowia i odporności. Zapraszam do oglądania naszych programów świątecznych. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Wielki Piątek to jedyny dzień w kalendarzu liturgicznym, w którym nie sprawujemy Eucharystii. To czas zadumy nad naszym przemijaniem. Pomaga nam w tym rozważanie drogi krzyżowej. Za mną szczególna stacja. To stacja spotkania z Matką. Chrystus na swojej drodze krzyża spotykał różnych ludzi. Prowadzili go ci, którzy go nienawidzili, którzy go skazali na śmierć. Ale wśród tłumu byli i tacy, którzy nie tylko krzyczeli, aby jak najszybciej zawisł na krzyżu. Byli tacy, którzy mu byli życzliwi. Jedną z takich szczególnych osób była Maryja, która stanęła na drodze swojego syna, obarczonego krzyżem. Nie mogła wziąć tego krzyża na swoje ramiona, ale obecność sprawiła, że Chrystus nabrał nowych sił i poszedł dalej. Po drodze jeszcze spotkał Szymona, który pomógł mu dźwigać krzyż, i Weronikę, która tarła jego twarz. Byli na tej drodze życzliwi ludzie. Najgorzej, gdy człowiek ze swoim krzyżem pozostaje sam. Gdy wokół są tylko ci, którzy by chcieli jeszcze dołożyć do tego ciężaru i tak wielkiego, jak na nasze ludzkie siły. Ale gdy na tej drodze naszego krzyża znajdzie się ktoś życzliwy, ktoś drogi naszemu sercu, nasi rodzice, bliscy, właśnie w symbolu tej Matki Bożej, to wtedy krzyż staje się łatwiejszy do dźwigania. A może też są na naszej drodze krzyża ludzie podobni Cyreneuszowi, którzy przymuszeni, ale jednak biorą nasz ciężar i pomagają nam choćby przez chwilę przejść przez kolejny etap, jakże trudny w naszym życiu. Będą też i tacy jak święta Weronika, którzy nie zawahają się podbiec, by chociaż na chwilę przynieść ulgę naszemu cierpieniu. Jakże ten obraz drogi krzyżowej pięknie wpisuje się w przeżywane w tym roku misterium krzyża.
Dotkniętego epidemią człowieka, któremu wydaje się, że na jego barki włożono krzyż nie do uniesienia. Tymczasem wciąż widzimy na tej drodze krzyża ludzi jakże szlachetnych, wspaniałych, którzy próbują nam pomóc przejść przez tę wyjątkową drogę krzyża, jaką przyszło nam się zmagać w 2020 roku. Oby na tej drodze nie zabrakło tych, którzy będą nam towarzyszyli, byśmy umieli dojść na Golgotę naszego życia, bo po niej jest radość poranka. Zawsze w cieniu krzyża pozostaje pusty grób, w który wierzymy z całego serca.